Pozwólcie mi uwierzyć w siebie. <laughs>
Pozwólcie mu mówię, no właśnie, bo zobaczcie, jaki biedny.
No witajcie, właśnie znajduję się na dworcu w Malmö, skąd planuję udać się pociągiem do Sztokholmu. Mam jeszcze do tego jakieś dwadzieścia minut, więc postanowiłem się tu trochę rozejrzeć, co i jak zobaczyć na spokojnie. Wszystko jest naprawdę fajnie opisane, powinno się trafić bez problemu tam, dokąd zamierza się trafić. Także miłym także zaskoczeniem na dworcu było dla mnie usłyszenie ojczystej mowy. Takie zwykłe kurwa brzmiało naprawdę przepięknie. No i hej, właśnie siadłem do tego pociągu do Sztokholmu, który wcześniej wam opisałem. Tak to mniej więcej wygląda. Tu po prawej stronie jest moja kuszeta. Myślę, że nie ma co narzekać, choć nie jest to P K P. Mamy tutaj sześć jakichś miejsc. Tutaj trzy, po drugiej stronie również. Stoliczek, a na górze co? Na górze mamy dwa wyrka, jest klasa. Spędzę w tym pociągu pięć i pół godziny, nie jest to długo, ale zawsze fajnie. No siemano, ja już zameldowany w Sztokholmie na hostelu. Tak wygląda mój hostel z zewnątrz. Nic szczególnego, hostel jak hostel. Tym razem nie będę sam w pokoju. Są jacyś tam <laughs> chyba Hindusi, coś takiego. Mangurne kojo, jakoś to będzie. No właśnie idę sobie jakimś mostem w Sztokholmie, no i zdecydowałem się, że wam tutaj pokażę, bo jest dosyć fajny widok. Podejrzewam, że słońce trochę zakłóci ten obraz, ale cóż, następnym razem zaopatrzę się po prostu w jakieś filtry na obiektyw, coś takiego. Muszę się jeszcze zapoznać z tymi wszystkimi akcesoriami, jak to tam wygląda, dopiero się uczę tego sportu. Właśnie spaceruję sobie po Sztokholmie bez żadnego jasno określonego planu, no ale powiem wam, że nawet spacerując tutaj w ten sposób, co chwilę napotykam na coś zachwycającego. Szkoda, że za niedługo się ściemni, to trochę inaczej będzie wyglądać, ale myślę, że to jedno z tych miast, które po prostu nocą żyje i też ładnie wygląda, bo jest fajnie oświetlone. Zobaczcie.
No, generalnie teraz wyciągam kamerę, żeby po prostu popierdolić trochę głupot, no bo dopiero co uczę się tej sztuki. No, chcę, żeby to fajnie na luzie wychodziło, żebym się z tym oswoił, kurczę, żeby no było to rozrywkowe, żeby można było się pośmiać, a nie podróżnicze typowe. Takie rzeczy to sobie zobaczycie na Discovery, czy chuj wie gdzie, nie u mnie, u mnie ma być zabawa i śmiech. Tutaj prze-, przemarsz zwykłą, szarą uliczką Sztokholmu. No i tak sobie spontanicznie maszerując udało mi się zlokalizować kolejny świetny punkt widokowy i fotograficzny też, bo jest to naprawdę fajna panorama miasta. Zresztą można spojrzeć, ile ludzi robi sobie tutaj zdjęcia. Zaraz spróbuję się tutaj gdzieś między nich wbić i pokazać wam, co jest pięć. No tutaj właśnie dotarłem w jakieś ciemne zakamarki w centrum niemalże miasta. I by przekonać się po prostu, że na całym świecie jest jednak podobnie, zawędrowałem gdzieś tutaj, kurde, pod most. Nie będę tam wchodził, ale no są tam bezdomni po prostu, nie będę robił dzikiej sensacji. Wszędzie na świecie jest niestety podobnie. Wiecie co, tak sobie spaceruję po Sztokholmie i mam chwilowy brak weny, gdzie by tu pójść? Chyba po prostu zrobię to, co robię w każdym mieście, w którym jest metro. Pójdę sobie pojeździć metrem. No bo jednak w Polsce za dużo się nie najeździłem. Do tej pory udało mi się przejechać w Moskwie, w Kazaniu, w Warszawie, w Wiedniu, Mediolanie, w Budapeszcie, też bardzo fajne metro. Zobaczymy, jak wygląda tutaj. Ponoć podobnie jak w Moskwie, niektóre stacje to tutaj dzieła sztuki, zobaczymy. Jak już wcześniej wspomniałem, postanowiłem się przejechać sztokholmskim metrem. Kupiłem jakiś siedemdziesięciominutowy bilet za czterdzieści pięć koron. Korona mniej więcej zero przecinek cztery złotego, tak to wygląda.
Nie jest to jakaś pierwszorzędna i chyba sztandarowa stacja. Taka zwyczajna, pierwsza lepsza. Bilet kupiłem w takim oto automacie, jak tutaj gościu kupuje. Do wyboru język angielski i szwedzki, także można sobie poradzić jakoś. Ja dałem radę, to i wy dacie. Siema, właśnie podjechało jakieś metro, nie wiem dokąd ono jedzie, ale wsiadłem w nie i pierdolę to jadę. Właśnie wyskoczyłem na jakiejś stacji metra Alvik, kompletnie nie wiem gdzie jestem, w której części Sztokholmu i tak dalej. Wyjdę na chwilę z niej się trochę rozejrzeć, potem tutaj wrócę i pojadę jak na jakąś inną stację, no a co, potem pojadę już na centrum po prostu, no bo jest dosyć późno, kurde, i jutro czeka mnie podróż do Helsinek, tak? No i łażę sobie gdzieś z dala od centrum Sztokholmu, nie wiem czy okolica bezpieczna, w pareczku, cisza, spokój. Minąłem jednego gościa przed chwilą, spojrzał się, ale spuścił wzrok, wszystko jasne. Idę dalej. Zbadamy trochę tego terenu, znajdziemy jakąś stację metra i tym razem z głową spróbujemy się gdzieś przemieścić. Bo teraz po prostu wsiadłem i kurwa pojechałem sobie i wysiadłem też tak na pstryknięcie palcami. Dobra, wracam z tej okolicy, bo w sumie wieje tu chujem, nic się nie dzieje. A poza tym jest kwestia tego typu, że ten bilet co kupiłem to jest ważny przez siedemdziesiąt pięć minut, a już trochę czasu minęło od jego kupna, no i kurde, nie chciałbym wydawać kolejnych plus minus dwadzieścia złotych, żeby sobie zraz gdzieś tam pojechać. A z buta raczej nie do mych, nie dojdę tam gdzie chcę, kurwa, bo no jest po prostu daleko. Trzeba wykorzystać ten bilet, tak, na razie. Właśnie przed chwilą wysiadłem na centralnej stacji metra. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Najpierw pokażę wam w ogóle ogólnie jak są rozbudowane, jak jest rozbudowane całe metro w Sztokholmie. Tu mamy rozkład. Sami widzicie, że wygląda to nie najgorzej. Ogólnie miejsce, w którym się znalazłem, jest chyba najbardziej logistycznie rozbudowanym punktem Sztokholmu, bo możemy stąd pójść na, sobie na pociąg, możemy pójść na Aeroexpress, gdzie dojedziemy pod same lotnisko. Jest tu także połączenie z dworcem autobusowym, także naprawdę możemy się stąd dostać dosłownie wszędzie. No a sama stacja metra wygląda tak. O, tu właśnie podjeżdża jakiś... No tak wygląda dworzec centralny z zewnątrz. Tu jakiś pomnik, fontanna. Central Station.
O, tutaj wjeżdżam na wyższą kondygnację dworca. Już bo, być może widzicie tam na górze miejscowa policja napis, właśnie jadę się rozjebać. No może dalej po tym dworcu, w zasadzie nie miałem zamiaru takich pierdół nagrywać, jak teraz będę nagrywał, ale jestem mile zaskoczony, dlatego że no tutaj mamy skrzy-, skrytki takie jak to bywają często na dworcach i jest tutaj po prostu panel, na którym wybieramy języki i ku mojemu zaskoczeniu, bardzo miłemu zresztą, język polski, proszę bardzo.